Hej, tu Cezar. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzuję dla Was moją nową 3x3, którą dostałem w te święta. Jest to GuoGuan Yuexiao EDM. Przy okazji mamy tutaj nowe tło, więc możecie napisać w komentarzu, które Wam się bardziej podoba, czy to, czy to stare. No a my przechodzimy do recenzji. Kostka przychodzi w takim oto opakowaniu. W środku mamy oczywiście kostkę w takim samym pudełeczku, jak przyszedł Aoyan. Kartę od Moyu, tutaj GuoGuan i ten accessories box. Z góry przepraszam, jeżeli dziwny mam głos, ale jestem trochę chory. Najpierw zajmiemy się tym accessories boxem. Tutaj mamy zapasowy krzyżak, zapasowe magnesy, zapasowy ten o cosiek do specjalnej regulacji, to też zaraz omówimy. Tutaj coś, no śrubokręt do tej specjalnej regulacji. Takie dwa cosie, nie wiem do czego służą. Śrubokręt, instrukcja, no i kartę Team Moyu z Yushengiem Du. Tak więc to odkładamy na bok. I przejdziemy teraz do samej kostki. Kostkę mamy na czarnym plastiku, ponieważ nie ma innego wyboru. Kostka przychodzi tylko na czarnym plastiku. I to, czym zajmiemy się najpierw, są specjalne różne mechanizmy tej kostki regulacyjne. Zacznijmy od tego, co ma nie tylko ta kostka, ale już parę kostek Moyu, czyli to właśnie, co wam przed chwilą pokazywałem. Polega to na tym, że jak jest skręcana śruba w krzyżak, to jeszcze pod tym jest nakładka, która może ścisnąć mocniej sprężynkę, co zmienia trochę feeling kostki. Zmienić to można o tym oto cosiem. Tutaj kręcimy tak długo. Jest 9 opcji tych regulacyjnych. O, i spadło. Więc jestem na 0 teraz, tak jakby. Moje ustawienia są na raz, 2, 3. Tak, ja mam ustawioną kostkę.
No ale można to zrobić pod siebie, jest 9 takich możliwych ustawień. I to naprawdę jest fajne, że mamy tyle opcji do spersonalizowania kostki, ponieważ możemy także magnesy tutaj są tak o przesuwane. Jeżeli je przesuniemy do środka, to mamy słabsze magnesy. Jeżeli są przesunięte na zewnątrz, to są mocniejsze. Ja osobiście wolę mocniejsze magnesy i takich używam, ponieważ dzięki temu mogę mieć kostkę szybką i stabilną zarazem. A moc tych magnesów mi nie przeszkadza. Budowa kostki wygląda następująco. Jak możecie się przyjrzeć. Tak. Tutaj mamy od środka, jak wygląda. Największym minusem tej kostki moim zdaniem jest ścinanie zakrętów. Może to przez moje ustawienia, ale na przykład no, z takiego kąta muszę się napracować, żeby ściął. W drugą stronę tym bardziej. Tutaj style może ścina w jedną stronę i gdzieś do połowy z drugiej. Więc no to jeżeli chodzi o największy minus tej kostki, to według mnie jest ścinanie zakrętów. I to czasami rzeczywiście sprawia problem podczas układania. Jeżeli chodzi o feeling kostki, to jest on taki pomiędzy takim płynnym a takim crunchy, taki wiecie, takim uderzającym, podcierającym się. No myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jest to coś takie pomiędzy. Oczywiście, jeżeli posmarujemy kostkę, to jej feeling się zmieni. Ja specjalnie nie smarowałem, żeby wam dać efekt, jak jest kostka, jak przychodzi do nas. No i cóż, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i pa!